A teraz zapraszam pana Janusza Korwin-Mikkego. Jeszcze raz chcę mu podziękować za to, że mimo przeziębienia dotarł do nas.
Dziękuję bardzo. Ja nie jestem przeziębiony, tylko ucho mam, zapalenie ucha. Proszę Państwa, witamy panią Joannę, kłaniamy się. Proszę Państwa, był kiedyś taki liberał w Austrii, nazywał się Jerzy Haider. Haider dostawał w wyborach, głosząc to samo co my, 1%, czyli to samo co my. Jak się zaczęły narodowościowe jakieś przepychanki, takie jak w tej chwili, to wjechał na 28% na takich hasłach nacjonalistycznych, nie zmieniając swoich poglądów gospodarczych oczywiście. I tutaj, jeżeli myśmy dostali te 4, ileś tam w tych wyborach, to nie dlatego, że ludzie zrozumieli nareszcie idee wolnościowe, tylko dlatego, żeśmy mieli falę antyimigrancką i myśmy tę falę tutaj wsparli. Oczywiście chodziło o wolność od przymusu państwowego, ale ludzie tego nie rozumieli. Ludzie nie rozumieli, że chodzi nam o to, żeby rząd nam nie narzucał sposobu przyjmowania imigrantów, tylko ludzie rozumieli, że po prostu jesteśmy przeciwko islamowi i tak dalej, i tak dalej. Ustawiając nas nieraz w jednym szeregu z takim elementem, no, czysto, nie powiem tam czarnodziecinnym, ale w każdym razie tego typu. Otóż, proszę Państwa, to jeśli idzie o możliwości, no trzeba powiedzieć jasno, jak byłem w Chinach, taki mieszkający w Chinach Polak powiedział, że w każdym narodzie jest 3% ludzi, którzy coś rozumieją i jak po prostu Chińczycy mają tego miliard, no to 3% to jest dużo, jak my mamy 30 milionów, to tego jest raczej mało, ale <clears throat> w każdym razie na tyle możemy liczyć, że zrozumieją to, o czym mówimy. Reszta tego, co my mówimy, nie rozumie. Reszta ma w nosie jakiekolwiek idee praworządności. Przeciętny obywatel uważa, że co z tego, że PiS łamie prawo, celem niech wsadzi do kryminału tych z PO, którzy kradli i tak dalej. No a czy łamie prawo, czy nie prawo, to człowieka to nie interesuje zupełnie. Jakaś spójność prawna, logika prawna, nikogo nie interesuje poza tymi 3%. Trzeba sobie z tego zdać sprawę. Chcę przypomnieć wiekopomne słowa pana Tomasza Lisa, który na zebraniu ze studentami uniwersytetu powiedział: pozbądźcie się myśli, że ludzie są tak głupi, jak wam się wydaje. Są o wiele głupsi. Otóż niestety taka jest prawda o tak zwanych wyborcach i ci wyborcy słuchają głównie telewizji i krótko mówiąc, póki układ Okrągłego Stołu ma ogromne, że tak powiem, panowanie nad telewizją, no to tam niewiele możemy zrobić. Na szczęście istnieje internet, no i wśród internautów to mamy się dobrze. Gdybyśmy mieli takie wyniki normalnie wśród internautów, to byśmy wyglądali zupełnie inaczej. Układ Okrągłego Stołu ma się znakomicie. Proszę zwrócić uwagę na to, o czym mówił kolega Ziemkiewicz, na ubieranie się w szaty. Znaczy, krótko mówiąc, PiS i PO grają z nami w dobrego i złego glinę, prawda? I nie podoba wam się PO, no to PiS, nie PiS to PO. Partie nazywały kiedyś inaczej, nazywały się tam PC, Unia Wolności i tak dalej, ale generalnie rzecz biorąc służby specjalne te partie tak przebierają i bardzo skutecznie manewrują. Chciałem zauważyć, że układ, który wyniósł do władzy PiS, bardzo ładnie zagrał taśmami, prawda, którymi zniszczył PO. Jeżeli tylko Kukiz zagłosował inaczej niż chciał PiS, natychmiast się pojawiły taśmy Kukiza. To wszystko robi oczywiście bezpieka i próbuje nam się wmawiać, że PiS nie należy do układu, tylko jest antysystemowy. Oczywiście należy do systemu. Przy okrągłym stole się mówiono raz tak, raz chodzimy my, raz wy, raz wy, raz my, raz wy, raz my, raz wy, prawda, ale kasa oczywiście należy do tego, kto wygra wybory, walka o kasę jest prawdziwa. Natomiast oczywiście nie ma żadnych różnic ideologicznych. Chyba nikogo nie muszę przekonywać, przypominać, że to PiS negocjował traktat lizboński, to Jarosław Kaczyński go zachwalał, to Jarosław Kaczyński go negocjował, to Lech Kaczyński go podpisał, prawda? To PiS za nim głosowało w Sejmie, co oczywiście nie znaczy, że PO by głosowało inaczej, głosowałoby dokładnie tak samo, ale powtarzam, akurat tak się składa, że traktat lizboński to jest dzieło PiSu. I trzeba koniecznie w propagandzie nieustannie pokazywać, jak to Jarosław Kaczyński zachwalał, to najlepszy układ na świecie, prawda, jak Lech Kaczyński go podpisywał z zadowoleniem, prawda, bo nie ma innego sposobu na obalenie tego mitu, że tu mamy prawdziwych patriotów, prawda, którzy są przeciwko PO. To do ludzi może dotrzeć. Rozważania ekonomiczne do ludzi nie docierają, żeby to jasno powiedzieć. Ludzie są za głupi, żeby tam zrozumieć. Co jeszcze jest istotne, że słusznie tutaj się podnosi, zresztą chyba i kolega Ziemkiewicz to zauważył, że dobrze jest pokazywać znanych ludzi na listach wyborczych. Problem polega na tym, że osoby znane są to osoby z układu. Osoby, które nie są z układu, nie są pokazywane w telewizji. Więc nie ma jak pokazywać znane osoby, najzacniejsze, prawda? Jeżeli te osoby no, nie są pokazane wcześniej w telewizji, reżimowej oczywiście. I to jest podstawowy problem. Nie mamy znanych ludzi, bo to są osoby, tu spośród tu siedzących na sali, prawda, wybiorę reprezentację lepszą niż obecny rząd, bez najmniejszych trudności, ale proszę Państwa, tych ludzi nie pokazują w telewizji, więc nie mają szansy być wagą w wyborach demokratycznych, gdzie, powtarzam, decyduje ten, kto jest w telewizji. Jeszcze może jedna taka uwaga dosyć istotna. Mianowicie to taka optymistyczna właściwie już wiadomość, że coraz więcej ludzi korzysta z tego internetu jednak, i coraz więcej ludzi odcina się od telewizji. To oczywiście nie wystarczy, żeby wygrać te wybory, ale wystarczy, żeby zdobyć jakieś 15%, to taka możliwość istnieje. Istnieje i ja bym tutaj obstawiał ten internet, bo do tej pory to, co ja robię, no to w telewizji staram się zaistnieć jakoś tam, głosząc hasła prawdziwe, ale szokujące dla ludzi. No i dzięki temu oczywiście jakoś istnieje. Jest cała kupa ludzi, którzy mówią to samo mniej więcej co ja, ale nie używają tych szokujących argumentów i ich nie widać. Ich nie widać, bo tam w telewizji jest ważne, nieważne co mówią, byleby z nazwiskiem. Więc staram się jak mogę, żeby tym nazwiskiem tego. Natomiast kolega Ziemkiewicz mówi, że ludzie chcą jakiegoś takiego poczucia, że ci ludzie będą skuteczni. I ma tu rację. Przypominam sytuację przed wyborami prezydenckimi, kiedy obaj z panem Kukizem mieliśmy po 8% w sondażach i nagle się tam wachnęło o 2% na pana Kukiza i od tego zaczęła się lawina. Zaczęła się lawina, u mnie słupki spadły, poszły na pana Kukiza, no bo on miał większe szanse. To jest całkowicie racjonalne. Trudno nazwać zachowanie tego wyborcy, tych 15%, bo to o nich chodzi, prawda? Trudno nazwać to zjawisko nieracjonalnym. I kluczowe pytanie, które niewątpliwie zajmie Państwa przez resztę tego popołudnia, to jest takie, co zrobić z tak zwanym zjednoczeniem prawicy. Otóż myśmy już mieli próby jednoczenia prawicy, startowała UPR razem z LPR-em. Efekt był następujący. LPR miała w sondażach 7%, UPR 2,5%, dostaliśmy w sumie 1,5%. Z bardzo prostej przyczyny liberałowie nie lubią narodowców, narodowcy na dźwięk słowa liberał mają białej gorączki, więc ta formacja UPR plus LPR nie zyskała sobie poparcia ludzi. Dlatego też technika, która musi być stosowana, to jest technika znanego marszałka von Moltke, prawda? Osobno maszerować, razem uderzać. Bądź też, jest druga możliwość, Tak utworzyć jedną partię, żeby wyborca nie miał gdzie uciec. <laughs> Nie miał żadnej alternatywy. Ale proszę Państwa, już się służby specjalne postarają, żeby taka alternatywa powstała. Prawda? Pokazanie Nowoczesnej pokazuje, jak szybko można utworzyć i wypromować partię, która z niczego wejdzie na 8, potem na kilkanaście procent poparcia. Także pamiętajmy, dopóki Polską rządzi układ Okrągłego Stołu, dopóki Polską rządzą służby specjalne i rządzą no, bardzo efektywnie, trzeba powiedzieć, i bardzo inteligentnie, to trzeba im przyznać, no to powtarzam, możemy liczyć na ten margines internetowy. Jeden jeszcze jest taki ciekawy punkt, mianowicie układ Okrągłego Stołu się zwolna kończy. Kończy się z tego prostego powodu, że tam pozawierano, w Magdalence, nie przy Okrągłym Stole oczywiście, pozawierano porozumienia i ludzie, którzy je zawarli, czyli krótko mówiąc reformatorzy PZPR z agentami generała Kiszczaka, ludzie, którzy zawarli, po prostu wymierają. Minęło 25 lat, ci ludzie po prostu wymierają, odchodzą na emerytury, odchodzą w cień. Prawda? Natomiast młodym ludziom nie można powiedzieć prawdy, co naprawdę mówiono przy Okrągłym Stole. Bo by to mogło wtedy stać się publiczną tajemnicą. No, wtedy agenci służb specjalnych byli bardzo krótko trzymani i dotrzymywali tajemnicy. Obecnie to różnie z tym bywa. Więc prawdy o Okrągłym Stole nie można powiedzieć, w związku z czym ludzie mogą nagle zacząć pytać, no a właściwie dlaczego mielibyśmy dotrzymywać porozumienia Okrągłego Stołu, prawda? Właściwie dlaczego? Nie? I ta erozja III Rzeczypospolitej postępuje. Oczywiście nie można dać się nabrać na hasło czwartej Rzeczypospolitej, która jest po prostu powrotem do drugiej Rzeczypospolitej. Jarosław Kaczyński nie ukrywa, że to jest jego ideał. Ja kiedyś, pamiętam, wydałem w stanie wojennym w 1982 roku chyba, czy trzecim albo drugim, wydałem taką maleńką broszurkę zostawiająca tęsknota, pokazująca bardzo starannie, bardzo starannie podobieństwa doktryny właśnie takiej do przedwojennej III Rzeczypospolitej. Gdzie nawiasem mówiąc, to często budzi szok na spotkaniach na uniwersytetach czy publicznych innych. Jak się spytać, czy przed wojną była cenzura, to 99% ludzi jest pewnych, że przed wojną nie było cenzury. Także mało kto sobie zdaje sprawę z tego, kim była druga Rzeczpospolita. To ideał dla Jarosława Kaczyńskiego, który zaraz tam cenzurę tutaj zaprowadzi, jak tę czwartą Rzeczpospolitą będzie zbudował. Także nie jest wyjściem czwarta Rzeczpospolita, wyjściem jest obalenie obecnego reżimu Nastąpić to może oczywiście tylko wtedy, gdy ten ustrój zbankrutuje, bo ustroje padają nie dlatego, że są okrutne, złe i niesprawiedliwe, tylko dlatego, że bankrutują. Wszystkie państwa Unii Europejskiej są bankrutami. Sama Unia jest już zadłużona na 40 miliardów i jest na najlepszej drodze, żeby ten wynik tam podwoić. Także, proszę Państwa, to wszystko zbankrutuje i wtedy jest szansa, że te 15%, które ma dostęp do internetu, zrozumie, o co chodzi i swoim sąsiadom i znajomym powie, w czym rzecz. Bez tego będziemy na tym 15% marginesie w najlepszym razie, tak uważam. Dziękuję Państwu za uwagę.
W telewizji nie pokazali. A ja zapewniam Państwa, że gdyby tutaj przyszło, prawda, parę mainstreamowych telewizji, to metodą, prawda, nożyczkami kadry by wycięto takie, żeby się okazało, że to było jakieś zebranie neonazistów.